Spójrz na moje kroki, to ruch jak Milwaukee. Jestem nieźle low-key.
Wczoraj chciałem odejść w cień. Dziś pięć gwiazdek oraz ja, młody Hilton. To co zaraz będę jadł.
Teraz dla mnie zatańczą na na na. Szmato jestem z bloku, o na na na. Spaliśmy.
Śmiech i parę promieni słońca zostać tam, gdzie chcę.
But I'm empty when you're gone and they say, do you need me? Do you think I'm pretty?
Nie będzie ważne, że ja ciebie mam. Mamy wzloty i To, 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 to. Boję się dla ciebie, że
She's beautiful, she looks kind.
Dobra, koniec tym love story.
Monika, Monika, Weronika, Magdalena.
I macie rację, babka najlepsza jest.
Daj mi jeszcze chwilę, bo ten rap to w jedną stronę.
To był ciężki rok, jak parę ton.
Te kawałki były na topie dokładnie dwa lata temu.
Dzwoni papuga.
A teraz hity roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Ona by chciała
Proszę dopisać mnie do rachunku pana Moneta.
Jeszcze raz, na jak
Ja modliłam się długo.